Gdzie master czułki?
Cześć, witajcie, ja jestem Chris, to jest Survival Games z Bartusiem.
Cześć!
I chwila, mam tylko 30 giga na dysku, lol.
Witam was. I masz tylko 8 sekund.
Fuck, nie zdążę.
No wow.
Już się zaczęło? Nie, zdążę, zdążę, dobra.
Już. Mam gacie, mam galoty.
Mam żarcie.
Mam też, ja mam rybę i dwa mięcha. Kaj jesteś?
Mam dwie czapki.
CriSsu.
Dawaj, wszyscy poszli, my sprawdzamy wszystko.
Dobra, już tu nic nie ma, nie, już sprawdziłem. Chodź, chodź. Kici, kici. Mam rybę.
Ja mam żarcie i mam czapkę, ale sorry, drugiej nie wziąłem. I mam skina zwalonego, gdzie ty jesteś? Dobra, i chodź, idziemy stąd.
Mam, właśnie tak patrzę na... A się nie wiem gdzie, nie wiem, w którą stronę patrzę, nie?
<clears throat> Chodź, <laughs> chodź, bo to jest trolling. Ogólnie tam coś jest, ja tutaj...
A chodź tu na górę.
Okej, chodź. I tej mapy mówię, że nie znam i ja sobie tutaj ściszę lekko, bo żeby nie było, bo kurde, nie wiem, czy miał jakiś problem może z dźwiękiem znowu, oby nie było żadnych problemów z dźwiękiem.
Nie.
Takim tam ktoś jest. Gdzie ty jesteś?
Ja <laughs> gdzieś tam poszedł, ja chciałem tam. Dobra.
Okej, to chodź, tam, tutaj jest jakiś budyneczek.
Się niczym nie różni.
Czekaj, lepiej nie biegać.
No dobra, mam dwa mięsa i dwa ryby.
Ja mam 3 jabłka, 2 mięsa z krowy, nie, 3 z krowy, 2 ze świni, 2 ryby.
OMG. A ja mam galoty.
Ja mam czapeczkę.
A ja mam skrzynię. Z pustą. Tam są pola trzciny.
Czekaj, weź mi osłaniaj chwilę, jest tylko MCK ściszę tylko, bo nie, może być za głośno.
Trzciny.
Schodzimy schodami czy skaczemy?
Chodzimy schodami.
Ej, lol, cof.
Ale mnie cofa.
My też cofło. Dobra. Dobra, bo to chyba idzie, co widziałem, ale taki...
Dobra, chodź. Musimy miecz mieć.
No... Dzisiaj widziałem ten, 16 odcinek u Verteza, w starcie 2 razy miecze miał, ale dobra, taki szczegół, oła.
Ała.
Taki parkury jesteśmy, oła. <laughs> Czemu ała mówimy?
Bo boli, nie? Bo mnie boli.
Boże, jak to jest głośno, czekaj, to muszę ściszyć jeszcze. Jeżeli będzie za cicho, to sorry ludzie, ale no... No mnie to jest za głośno.
Ale jest za głośno.
Dobra, nikt nas nie goni.
Jak skrzynek w ogóle nie ma.
No właśnie też jak widzę. Bo tej mapy jeszcze nie gram, nie znam. Tam jest skrzynka.
A, no.
<laughs> Tam jest skrzynka.
No serio? No to są ten.
Daj ci podbiję do niej.
No i dawaj, no kiedyś się tak dało.
Nie no, nie, bo ci HP zjadę i co będzie.
Tam Tu, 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 tył naprzód, Chrisie.
Czekaj, czekaj. Czekaj. Ty, mam pomysł, patrz.
Co cię boli?
Patrz, patrz, patrz na to. Patrz na to, patrz, patrz na to, patrz na to, czekaj. Nie, czekaj. <laughs> Lol, prawie, było blisko, czekaj.
No, coś ci nie idzie. Co ty próbujesz zrobić?
<laughs> Otworzyć skrzynkę.
Nie, tam się nie da, bo mi się by udało.
Nie wierzysz, dobra, chodź. <laughs> Nie wierzysz we mnie?
Nie, nie da się. No w tobie nie.
Ej, zostało jeszcze 11 graczy. Ty, wiesz, że jak jest tego, że jak będzie noc, nie? A potem będzie dzień, nie? To się skrzynki, wszystko się w skrzynkach od tego odnawia, nie? Smacznego.
Za dole.
<laughs> Kolejna skrzynka. O, mam strzały.
O, ja spadłem. Masz strzały.
<laughs> Strzały.
Bez łuku.
No.
Będziesz nie wyrzucał na kół.
O, no, dobry pomysł. Gdzie ty jesteś? Tutaj. Wiesz co, chodź tam do góry spróbujemy znowu wejść i tam gdzieś do tamtej skrzynki dojść może, co? Co na to?
Dobrze, milordzie.
Dobrze, milordzie. O, tu jest skrzynka.
Weź mi tak jedzenie nie staj. Czekaj, robię test. Stój w miejscu. Robię test, czy jesteśmy na dobrej mapie. Aha, walnąłem cię.
<laughs> Co?
Pusta.
Pusta.
Poczekaj, jeszcze raz cię walnę.
<laughs> Nie, ła!
Dostałeś ode mnie, czy spadłeś?
<laughs> Nie, bo skoczyłem.
No to czekaj, bo cię walnąć nie mogę.
Ale po co?
Bo mnie boli.
Ale walnąłeś mnie.
No teraz też i co?
Mam pancerz.
No dobra, działa.
Działa, wow, lol. Czekaj, tu była ta skrzynka gdzieś. Tam jest koleś na dole, więc uważaj. Nie spadnij.
Tam.
Gdzie ta skrzynka?
Tutaj jest.
On mnie bije, ła, kurde.
Aha. Tu jest, chodź.
Ej, nie, on mnie bije.
Ej, mam miecz, strzałę, złoty pancerz. Ja jestem bogaty.
A tam było.
Chodź.
Ej, to chodź, chodź, będziesz mnie bronił, milordzie.
Coś mi jedzenie spadło. Ej, tu jest gościu.
Nie spada ci?
Nie.
Mi też nie spada. O Jezu! O Jezu, nie, ratuj, Bartuś. <laughs> Bartuś.
A, za Mordor. A, gin, gin. A, fritem.
Dzięki. Daj mieczek jeden. Wiem, że masz dwa.
Łap, łap. On ma 4. Dobra.
Aha, spoko.
Dużo jedzenia, hełm.
Dobra. Masz spodenki.
Dobra, już to wygram.
Masz spodenki, buciki jakieś? Niepotrzebne? Dzięki.
Dobra. GG well played.
No i już to wygramy. Znaczy, ty albo ja. Dobra, zostało 6.
No, no ciekawe, nie?
<laughs> No dobra, raczej ty.
O, cofa.
Mam boski skin. Fuck yeah. <laughs>
Patrzysz włosami, a... Dobra, nic nie mówię.
No bo co się za Minecraft spieprzyło, bo jak grywałem było dobrze, nie? Bo patrzyłem ogólnie tego, bo niby tam skiny usuwało i musiałem grać od nowa i tam nie wiem czy... Wziąłem pierwszy lepszy, jaki miałem zapisany. Kurde, kolejna skrzynka jest.
A jestem piękny taki, jaki byłem.
Tam trzeba wejść znowu do góry.
No czekaj, dobra.
No, tu jest wejście, czekaj, ja tak tam zaraz do ciebie przyjdę.
To jest gość, to jest gościu. No chodź na słów. No dajesz, no. Dobra.
Ty, ale głupi spada, nie wiem, czy to jakieś bugi, czy to plugin może?
No, ja jestem niezniszczalny, wiesz, taki. Ja nie muszę jeść.
Gdzie ty jesteś tego? O Jezu! Boże, nie strasz, fuck.
<laughs> Jaki debil. Ej,
Bym cię walnął.
Ty byś mnie walnął? <laughs> Chcesz się bić?
Przypadkiem, przypadkiem oczywiście.
No ja bym cię też przypadkiem poturbował trochę.
Skrzynka.
No wiem, <laughs> no biegnę, nie? Nie da się jej otworzyć. Ja, moje dawaj.
Mięsko.
A, miąsko.
<laughs> Mięsko.
Idziemy na ten, na las.
No.
Przyspieszę cię.
Wow.
<laughs> Prawie jak asasyn. Ej, no serio mi ten głód nie złamał.
No mi też się zrobię ile wlezie.
Ej, tu jest ten. Chatka, chodź, chodź.
Gdzie? To jest ruina.
Ja. Nie, tu nic nie ma. To jest tylko ten craft.
Tu jest skrzynka, jest skrzynka.
Ja.
Obok chatki jest pusta, dobra.
Ja, a tu jest coś dziwnego.
Tu jest ruina jakaś, chodź, no chodź do mnie.
WTF, OMG LOL. Ja, i tam jest wejście. Ej, tu jest wejście. Ej, tu jest wejście.
No wiem, widzę.
<laughs> Dobra, ja jestem hardcorem.
Ja idę za tobą. Tylko uważaj, bo to teraz mogą być te pułapki z tymi sznurkami, nie?
What the Ej, no, ty pi***.
Nici. <laughs> Ale właśnie o tym mówiłem, nie?
Czekaj, da się to włączyć, bo ja tak dawno trochę w Minecrafta nie gra.
Nie, nie mogę tego włączyć.
Fuck, nie mogę.
Musisz o tym przeskoczyć chyba. O kurde, włączyłem.
A nie wyszło, nie wyszło, nie wyszło. Ej, nic się nie stało.
Chodź.
Nie, czekaj. Czekaj, ty... Ej, to nic.
Sofa ktoś tu był. Bo dispensery.
No, pewnie wszystko włączył. A to jest skrzynka.
Pewnie pusta już.
O. Wejdź na ten stół. Ja jestem hardcorem. <laughs> Ja sobie idę, żeby nie było. Jak zginiesz, to twoja wina.
Moja, twoja. To jest taka płytka, nie ja.
No i to, może lubię, co?
Dobra, w sumie to ja też, no ale...
Ej, znalazłem następną chatkę. Tylko pewnie wszyscy tu już byli.
Ej. Mam pytanie, czy ty te dwa mięsa z tamtej skrzyni wziąłeś?
Mhm.
Aha, no dobrze, bo wydawało mi się, że ja je brałem, ale nie mam ich w ekwipunku, czyli ty je wziąłeś, okej.
Czyli miałeś lękę i ja je łykłem.
Tak, dokładnie. Pójść do góry?
Ale nie ma już. No, jestem już na górze.
Coś tam jest, czy nie?
Usta.
Dobra, to tam nie wchodzę.
To ja mogę zeskoczyć, jak mam cały czas full.
Nie, nie skacz. No. <laughs>
<laughs> Dlaczego?
No, a tu jest domek jakiś.
Ej, co mnie? Pewnie pusto, bo ten gościu musiał przechodzić.
No, puste. W ogóle ile tego ludzi? Czekaj, ukośnik list. Jeszcze są nas raz, dwa, trzy, cztery, pięciu. Czyli nas dwóch i trzech typa.
Pewnie razem chodzą, albo się jeszcze... O, ej, tu jest jakaś ten... Miasto.
Chatka, widzę, widzę. Czy widzę to?
Aha, no chyba ci coś boli. To jest miasto.
No, no, no dobra, ale...
To jest miasto jak twoje.
No dobra.
5 domów na krzyż, ale miasto.
Ej, tu jest typek. Ej, chodź, chodź.
Gdzie?
Tu Steve, bez niczego.
Steve!
Nie, nie Steve, już ma skina.
Coś mnie bije, chodź, tu jest gościu. Kij śmieciu. Daj potato, no chodź tu.
No ile tu?
No już go zabiłem, dobra.
Ej, ja go zabiję, zabiłeś go. Uuu.
Perłę, dawaj moją perłę.
To patrz, masz, są dwie, po jednej.
Masz
<laughs> Ile ja mam mieczy?
coś fajnego?
Pa, 10 mieczy.
<laughs> Dobra, właśnie tam gościu biegł, ale to go odpuśćmy sobie na razie. Bo on już zwiał, bo musiałem cię ratować, bo ty nie przeżył beze mnie.
Mhm. Tylko, że tego kolesia walną z 2 razy.
<laughs> Siebie raz.
No właśnie.
A tylko taki mały szczegół.
Pół życia miałem.
Tu nic nie ma. Lol, tonę. Nie!
Co ci się dzieje?
Wypłynąć nie mogę. Fuck, fuck. Czemu tak wolno wypływa? Lol. Tam jest gościu. O, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Full żelazny set, full żelazny set.
Czemu? Ja mam złoty full.
O, ma żelazny. Nas jest dwóch. O, masz miecz żelazny tak w ogóle, tak BTW.
Dobra, to raz dam radę. Albo nie, dobra.
Nie wiem, chodź, chodź, chodź stąd, chodź, chodź stąd.
<laughs> Zwątpiłem. Ja idę do kościoła.
No chodź, pomodlimy się, może przeżyjemy.
Dziś ja byłem, bo idę do bierzmowania, nie wierzę w Boga.
No ja... Ty też idziesz?
Niby.
Ja też idę do bierzmowania w tym roku.
To widzisz.
Bartusiu, powiedz tak szczerze, w której ty jesteś klasie?
O co cię to obchodzi?
No tak obchodzi mnie to, no.
Ja, stół do enchantowania. Szkoda, że mam zerowy level.
Ja też, gdzie ty się tego kość... Coś mnie bije! A nie, to sobie upadłem, okej. <laughs> O kurde, on tu jest. Fuck, fuck!
No wiem, gonicie. Ej, dawaj, bij go, no. Jestem za... Cofam mnie, fuck.
Dawaj, dawaj.
Bij go, dawaj. Gin, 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 śmieciu, gin. No, daj potato. Gin, gin, gin.
Nie!
Zabijam.
Zginąłem. Zabij go, a wygrasz, zabij go, a wygrasz.
A nie, to nie słabo. No goni go, ucieka, bo nie zna hita. Ej, to jest głupie.
Wygrałeś?
No nie, bo on się ucieknie i się wyleczy. Ej, no, rzuciłem perłę i tak mnie lagło, że się nie... Dobra, ucieknie, dobra. No to się
No kurde, dwa złote już tylko zostało.
No dobra, ej, to gap się na mnie, kręć moją piękną światę.
Jak mam się na ciebie patrzeć niby?
No nie wiem, podleć tu. Na każdym serwerze się dało chyba.
Ale to jest V-Craft, to nie jest ten ze spektem.
Aha, to się pożegna już.
Nie, to czekam na wynik, a ja sobie pójdę na jakiegoś parkura.
<laughs>
Aha, spoko.
Czekasz do żebym od niego uciekł.
No, to sobie poczekamy. Najwyżej to wytnę, no proste.
No to proste. <laughs> Wytniesz z pół godziny filmu. Dobra, wytnę to.
Powiedz mu, niech...
No to czekam. Złote
W ogóle czemu... Ale w ogóle czemu on cię uciekł, jak on miał żelazny miecz, a ty miałeś miecz?
Bo ej, ja żem go walnął z 6 razy, ty też go walnąłeś, to chyba był już na hita. Tak trochę, nie?
Aha. To mogłem jeszcze chwilę uciekać. Kurde.
No, mogłeś. A nie, ty się rzucił po chwili na niego.
No nie, bij go, bij go, bij go! <laughs> Bij go, bij go!
No, właśnie biłeś go, przestałeś, uciekałeś i się znowu rzuciłeś.
Jak przestałem?
No, przestałeś przez chwilę.
Nie, ja go ani razu nie uderzyłem, znaczy nie uderzyłem go, uciekałem, to powiedziałeś bij go, no to się rzuciłem na niego.
Tak. I tylko kłady potrafisz kraść już.
Cicho.
Cicho.
Nie wiem, o co ci chodzi.
<laughs> Tak właśnie, Chris jest złodziejem.
Tak, chciałbyś.
Nie lubcie go.
Tak, chciałbyś.
Za to, że kradnie kład wujkowi.
Co?
A kto to był?
Ale nie wiem, o czym ty mówisz.
<laughs> Nie, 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 nie.
No nie, lol.
Dobra. Przerwa na Zozola.
Kurde. Łapę. No dawaj, no.
No zarycz no.
No zgin, no.
To wiesz, no zgin. Nie no. A wiesz, co to jest zarycz no?
Nie, no zgin, no. Bo ileż mogę na spawnie siedzieć?
Zarycz no. No to idź na parkura.
Ej, czemu on go... Lol, tu jest strefa PvP nawet.
No, ale tam w jednym miejscu.
No właśnie widzę, teraz biję wszystkich. <laughs> Dobra, kogo może dodać do rozmowy jeszcze? Patrzmy sobie na znajomych.
Mikiodo.
Kto jest dostępny?
Ja.
Damian, Aga, Daniel, Dumz, Dumel, Echa Sound, Service, Alien, Krzysiu, Luki, Marzena, Migotka, Owca, Pabel, Paweł M, Piotr Bogusz, kto?
Gejos.
<laughs> Puszek, Rafix, Rachde, Sebastian, Silu, Spencer, Ted, Tysiałkę. I to tyle z dostępnych. Czyli nikogo nie mogę dodać.
Czemu?
Czemu ten typek ma diamentowy set?
Bo se kupił, bo przeszedł labirynt kilka razy.
Zabili mnie. <laughs> Długo jeszcze.
Serio? No, sorry, no, poszedł czekać. Ja stoję prawie na respie. Tylko ja z nim przegram, bo tak trochę... O, widzę go. Siema, ziomuś.
Zabij go, albo daj się zabić.
Tam. Napisałbym mu coś fajnego, ale boję się, że mnie zbanują.
HCWD. Bijemy się w wodzie na żółtym gównie. Dobra, gdzie jest ten parkour? Tu jest jakiś...
Jakbyś to widział teraz. O ja, ja! Prawie spadłem. Jestem na drzewie, także tylko się z dachu da przeskoczyć, a on mnie próbuje bić.
Tajna bazy bany, przeskoczymy.
No dobra. Zrobię chwilkę.
<laughs> Ciota. No i co? No i se poszedł. Nie ma Werteza, byśmy do niego dzwonili. Nie ma Werteza. Ojej, ojej. Może jest, kogo widzę, ale Alien jest.
Może go nie ma.
Ale Alien jest.
A może go nie ma.
Ale Alien jest, możemy do Alien zadzwonić.
Tak. Kanapka z dżemem mi spadła na podkładkę.
A ja spać idę.
Bo ja jutro do szkoły idę grzecznie, nie tak jak ty.
No dobra, specjalnie dla ciebie może jutro pójdę.
Dziękuję, to jest takie miłe, wiesz? Jesteś miły, bo dla mnie pójdziesz do szkoły, no naprawdę nie wiem, jak ci mogę się odwdzięczać. Odwdzięczać? Uuu.
Uciekłem? Uciekłem!
No, to nie uciekaj, tylko...
Padłem.
<laughs> Nie widzę.
<laughs>
Okej, to chodź do mnie, chodź na parkour.
Parkour, ja go przeszłem przed chwilą.
Ale tu jest, to chodź. O, cześć. Chodź się bić w klatce, chodź się bić.
Soluwa? A ja nie, poczekaj, czekaj, bo ty żeś się pomylił ten, bo myślałem, że ty gapisz się w ścianę.
<laughs> Level up.
Oja, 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 oja. Daj potato. I coś ci tak mało bije chyba. Też mi nic nie bijesz.
Nie.
Ile masz? Ja mam dwa. <laughs> Ej, no to skilo.
<laughs>
Zabiłem, wygrałem, wygrałem.
No ja miałem miecz na starcie tak w ogóle, ale niestety gdzieś zniknął, bo do lawy wpadłem.
Ja też miałem. Ale ja też.
Gdzie jesteś? Chodź. Gdzie jesteś?
Ja jestem tutaj.
Gdzie jesteś? Chodź, bo trzeba zakończyć dziś. Chodź, bo trzeba dziś zakończyć.
Cześć, półślepy Chrisie.
Boże, gdzie on jest? Chwila. I can see him.
<laughs> Debilu. Stałem za tobą. Jestem w tobie. A czemu ty jesteś półślepym Chrisem?
Ej, nie widzę cię, lol.
Pół oka masz zasłoniętego.
Ej, chodź do tej klatki, gdzie byliśmy.
Ty masz pół oka zasłoniętego, jesteś dziwny.
Ej, jesteś w tej klatce. Lol, nie widzę cię. Ej, lol.
Giń.
Nie widzę cię.
Giń. Ej, czemu mnie bijesz? Ej, to jest jeszcze jakiś gość. Bij go, bij go, tam, giń. Tak, giń, giń, giń.
Ja cię nie widzę. Zabij mnie.
Ja jestem ninja.
Zabij mnie, zabij mnie.
No czekaj, zabiję go. Zabiję was, czekaj.
Już mnie zabij, dobra.
Ja chcę double killa mieć. Prawie...
Dobry ki.
Ej, zabiję. Ja wygrałem.
Ja jesteś Steve'em. Chodź na parkura i kończymy.
Ja jestem Steve'em. Chyba ci coś boli.
Chodź na parkura.
Ja jestem Duszek z Half-Life. <laughs> Dobra, przepraszam. Co? What? Źle poszłem. Kaj ty jesteś? A, tu nie jest parkour. To jest wyjście z dołu.
Jest parkour.
Patrz, chodź podejść tu.
Jakie wyjście jest do...
Tu masz takie jakby zejście. Jak spadniesz na dół, to musisz parkurem wyjść.
Gdzie?
No pa.
Ja gdzie spadnę?
No tam, kurwa.
Aha, a ja nie wiedziałem.
Dobra, ja idę się zabić. A nie, dobra, wyszłem.
No to wpisz spawn. To chodź tutaj, chodź na tego parkura.
Tu ma... To nie jest parkour.
To jest parkour.
To jest Floating Island. Ty czytać nie umiesz. A to jest <laughs> proste, a tu ludzie spadają.
<laughs> Sam spadnie, albo ja spadnę.
Ja nie
<laughs>
Wpisałem komendę spawn, to się nie liczy, przeżyłem. Ale z mapy. O, Alien, Creative Alien, nie no.
Co, Alien?
No jest.
No nie ma, ale ja nie mogę tu budować.
Alien, co daje rangę Creative.
No lol. Co oni myślą? Nie, ja!
Spadłeś? <laughs> Jaka ciota.
Żyję, <laughs> ale żyję.
To dobra, kończysz nagranie, jak ktoś to przejdzie, ja albo ty.
Dobra. A ja byłem blisko, czekaj, to muszę spawn napisać.
No musisz, no. No sorry, no. No zarycz, no.
Musi to na Rusi. No płacz. Płacz, mała, płacz.
O, nie powiem, kto przeszedł.
Chyba doszedł. <clears throat>
Chyba lepiej wiem, co zrobiłem, nie? Cześć, CriSsu. No.
Cicho, ty. To się bawi Assassina, tak jak w realu. Nie! <laughs> Dobra,
Ej, dobra, skończ. Ty tego nie wiesz.
chodź na spawn.
No. Oczywiście to serwer tego, Evareza. Jakby Chris go nie polecił, Evarez nie byłby taki sławny.
Chyba Werteza.
<laughs> Dobra, cio.
<laughs> Werteza. To jest serwer Werteza. Ej, chodź do mnie, no, na spawnie jestem.
Alfa. Nie widzę cię.
No, stoję twarzą do ściany.
O, jesteś. <laughs>
Okej, to stanę tyłem do ściany.
O, a teraz masz pół przykryte oko.
To jest ta chusta, nie? <laughs> Ja to potem zmienię.
Tam, chusta na pół oka.
<laughs>
Ej, czekaj, jak kucasz, to ci mniej oka widać. O.
To jak klawisze trwa.
<laughs> Jak zamyka.
Dobra, ustaw się.
Twarz ci się tnie.
No chodź tu. Ustaw się ładnie.
Przecież to stoję.
Koło mnie.
Cześć. No ty musisz tyłem stać.
<laughs> No wow.
<laughs>
Kurde.
Co? What the fuck?
Dobra.
Jakaś mongolska magia.
To powiedz.
Też chcesz się do przodu wyginać też.
<laughs> Powiedz papa.
Chwila, chwila, już, już, już powiem. Dobra, papa.
Ej, czemu ty jest z przodu?
<laughs>
Tu powinieneś. Tu, tu. Dobra.
Jaki pedał.
Dobra, weź nie, to ty zacząłeś. Dobra, <laughs> nieważne. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
Rzut? Nie.
Żółty magiczny guziczek, na cześć i papa.
Czekaj, jak to... No.
To zobacz, nie, czekaj.
Pap, cześć.
Czy, jak to mówił? Komentujcie, żółty, zielony magiczek.
Żółty... Nie. Koment...
<laughs>
<laughs> Magiczek. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek i dobranoc.
JJ zmartwychwstał.
Au.